Cześć, witam Was serdecznie w niedzielę. Ktoś by mógł zapytać, ale po co mówić na te tematy, po co o tym opowiadać, rozmawiać na ten temat? Przecież to nie ma większego sensu, przecież to są tylko fanaberie, jakieś fikcje i teorie spiskowe. No, wydaje mi się, że nie do końca. Gdy ktoś jest trochę chociaż świadomy, no to potrafi klocuszki składać, a jeśli ktoś ma sieczkę w mózgu tak zwaną, no to zawsze powie, że ty jesteś głupszy, ty jesteś jakimś tam, coś masz z głową, coś masz z mózgiem, nie? I teraz tak, moi drodzy, bo tak patrząc na to wszystko, co ma teraz miejsce, to głównym ich zadaniem i bodźcem do tego, żeby zmienić świat w tym kierunku, w jakim zmierzamy, jest strach. Jest wywoływanie strachu wśród ludzi. Jak sobie przeanalizuję wszystko, ja tak sobie dzisiaj staramy przeanalizować i doszedłem do daty 11 września 2001 roku, tak? Wtedy się wydarzyło to w Nowym Jorku, World Trade Center. I od tego momentu, od tego czasu tak naprawdę w nasze życie wkradł się strach. My się zaczęliśmy bać. Ja jestem przekonany, że wielu Polaków w Polsce, nawet nie w Stanach, nawet nie Polonia, ale Polacy w Polsce wtedy zaczęli się bać. Bo tam się coś wydarzyło i bali się, że u nas też coś się stanie. A nawet jeśli już nie patrząc na to, że u nas coś się stanie, to my się po prostu boimy, nawet jeśli coś się dzieje gdzieś na drugim końcu naszej planety. Po prostu tak jest. I wtedy, tego 11 września, po tych wydarzeniach zaczęły się dziać takie rzeczy, że na lotniskach wprowadzili różnego typu systemy sprawdzania weryfikacji ludzi, czy to jest ktoś ścigany, czy nie, jakieś tam skany pobierane, wszystkie technologie poszły do przodu, wtedy się wszystko zaczęło. Później zaczął być wywoływany, tak to powiem, żeby no może bezimiennie nikogo już tutaj teraz nie wywołać do tablicy, zaczął być wywoływany konflikt na Bliskim Wschodzie. My wtedy zaczęliśmy się bać tych wszystkich zamachów w Paryżu, w Londynie. Przypomnijmy sobie, jak to było, jak te rzeczy się działy. Ogólnie my się baliśmy. My się baliśmy. Cały czas żyliśmy, żyjemy i będziemy żyć w strachu. Później państwo na Bliskim Wschodzie z tą czarną flagą takie pomykało tam, wiecie, też się baliśmy, co się wydarzy. Jejku, jak to będzie, jak oni do nas dotrą. Później ten cały kryzys migracyjny, później dziewiętnastka i teraz wschodnia zawierucha. I zobaczcie, przez ostatnie 20 lat ciągły strach, non-stop strach. Bo jak ludzie się boją, to są w stanie zrobić wszystko, są w stanie zaakceptować wszystko. Podam wam taki jeden bardzo prosty przykład. Ostatnio chyba Rzeczpospolita w Polsce przeprowadziła sondaż i zapytała Polaków, czyli tych respondentów, tych, którzy akurat tam się nawinęli im Zapytała, czy chciałabyś albo chciałbyś, żeby te sankcje zmalały, ale dzięki temu ceny spadną, będą takie jak kiedyś. I większość powiedziało nie, nie, my nie chcemy. Czyli ludzie są w stanie płacić więcej, są w stanie klepać biedę, są w stanie obniżyć swoje oczekiwania, jak to mówił nasz premier, byle tylko być pewnymi i mieć 100% pewność, że im się nic nie stanie, czyli bezpieczeństwo. Czyli jak są ludzie wystraszeni, jak się ludzie boją, to są w stanie zaakceptować wszystko. I ten sondaż, zwykły sondaż dla Rzeczpospolitej, dla zwykłego jakiegoś tam medium polskiego, pokazuje, jak bardzo ludzie się boją, jak bardzo chcą być bezpieczni. I oczywiście oni, czyli politycy, rządy, są w stanie, według nich oczywiście, ich obronić, zapewnić im bezpieczeństwo. Czyli tak to polega. Najpierw wystraszyć, później powiedzieć, pokazać, że okej, jest źle, wy się boicie, ale możecie na nas polegać. My was obronimy, ale musicie zrobić to i to. Czyli jak miesiąc temu, czy tam rok temu płaciłeś 10 zł za coś, teraz zapłacisz 19, ale masz pewność, że my cię obronimy. To nie musisz się bać. A tak naprawdę ja, prywatnie, jako człowiek zwykły, nie boję się niczego. Od wiosny 2020 roku absolutnie się nie bałem. Absolutnie. Jakoś przeżyłem, teraz też się nie boję, bo głównym ich narzędziem jest strach. Jest sianie strachu. Człowiek, który się boi, zrobi wszystko. Uwierzcie mi, że ta garstka 5% ludzi świadomych nie zrobi tego, ale 95% zrobi. Zrobi. Zrobi wszystko. Dosłownie wszystko, nawet nie połowy, nawet nie 3/4, ale wszystko, 100%. Wykona plan, wykona wszystko to, o co zostali poproszeni. I gdyby ludzie się nie bali, gdyby nie siali strachu, to wszystko wyglądałoby inaczej. A że teścik w 2020-2021 udał się, wypalił, bo wtedy to było tak przeprowadzone idealnie, idealnie, naprawdę, budzenie strachu i banie się, że teraz mogą robić dosłownie wszystko. Oni mogą robić wszystko. Oni mogą zrobić wszystko, co tylko zechcą, bo ciągle, każdego dnia nas straszą. Czy to w mediach, wystarczy wejść na jakikolwiek portal informacyjny, jakiś portal zwykły, te Interie, WP, Onety, non-stop. I to nie są newsy po to, żeby nas informować, tylko to są newsy, informacje, żeby nas straszyć, żebyśmy się bali. I przeciętny teraz Polak, przeciętny obywatel Europy się po prostu boi. On się boi, że w jego państwie będą jakieś działania prowadzone. On się teraz boi jakichś tam substancji, teraz są te wszystkie jodki, jakieś tam potasu. Wiecie, generalnie masz się bać, masz siedzieć cicho i masz się bać. A jak się nie będziesz bał, No to my zrobimy wszystko, żebyś się jednak bał. Jak sobie przeanalizujemy to, co mówiłem od 2001 roku, bo chyba wtedy był ten World Trade Center, my się non-stop boimy. Jak sobie obejrzycie wiadomości, to tam jest przecież większość to jest sianie strachu. Ktoś by mógł powiedzieć, ale ty też robisz filmy, my się później boimy, bo ty robisz filmy, my się boimy. Ale moim celem jest tylko to, żeby przekazywać informacje, nie to, żeby siać strach. Jeśli ktoś się boi, to bardzo przepraszam. Nie po to to mówię, żeby w kimś wywołać strach, ale człowiek świadomy też się nie boi, bo jeśli człowiek świadomy wie, o co chodzi, to się nie boi. W marcu 2002 roku, czy w marcu też 2020 roku, bo to tak po 2 latach, to ten, kto wie, jak jest i dlaczego to się dzieje, to on się nie boi, bo on wie, bo on jest świadomy. I po to to robię, żeby wywoływać w ludziach poczucie świadomości, bo to jest dobre, bo to jest fajne, bo się lepiej żyje, się lżej żyje i się nie boimy. Ja się nie boję, naprawdę. Ja się nie boję, co będzie jutro. Ja się nie boję, co będzie za rok. Ja się naprawdę nie boję. I nawet gdybym obejrzał 3-godzinne steki bzdur w wiadomościach, to bym się nie bał, bo ja wiem, jak jest i kto co może zrobić i co mi naprawdę zagraża. I to jest bardzo ważne, żeby przezwyciężyć strach, żeby nie dać się zastraszyć, tak jak to robią, bo oni non-stop nas straszą. Ludzie są po prostu wystraszeni, ludzie się boją. Ludzie wkrótce będą się bali własnego cienia. A może już się boją. Mi się wydaje, że są już tacy ludzie, którzy boją się własnego cienia. Jak idą i zobaczą gdzieś własny cień, to oni podskakują i mówią: a! Ratunku, bo się boją. A ja jeszcze przecież nie dodałem tych wszystkich ptasich, świńskich i tak dalej. Wiecie, to co było też wywoływane, to wtedy chyba jeszcze było nie tak zaawansowane, że nie potrafili tego zrobić, ale później to już to wszystko ładnie poszło i generalnie chodzi o to, że każdego dnia wymyślają nowy pomysł, nowy pretekst, nowy strach, nowe źródło, żebyśmy się bali. Po prostu zawsze coś wymyślą. Wystarczy analizować, wystarczy przeanalizować to, jak wygląda życie naprawdę, te wszystkie sprawy naprawdę. Poza tym no, są też ludzie, którzy starają się mówić o tym, są ludzie znani, ale później ci ludzie dziwnie kończą, ich nie ma. Albo wyparowali, albo zaginęli, albo zginęli, albo oszaleli, zwariowali, cokolwiek, nie? Bo są tacy ludzie znani. Autorytet jakiś medialny, który mógłby coś zmienić, ale ten człowiek jest oczywiście albo zaraz dyskryminowany, jest jakaś afera, że coś tam zrobił. Teraz jak sobie popatrzę na to wszystko, w tych takich latach jeszcze młodzieńczych, te rzeczy, które słyszałem i często też wierzyłem, bo nie każdy budzi się, już jest świadomy od dziecka.
I teraz sobie pomyślę, jak bardzo robili mnie w balona. Naprawdę, jak bardzo mnie lubili. <laughs> Pewnie nie lubili, bo oni nas nie lubią, bo ich celem jest to, żebyśmy się bali, bo jak można kogoś straszyć, kogo się lubi? No to jest przecież, to tylko tak w przedszkolu gdzieś tam, w szkole można się na balu przebierańców tak pobawić, ale w życiu normalnym to przecież tak to nie wygląda. A później wiecie co, oni najpierw wywołują pożar, oni robią pożar, a później go gaszą na naszych oczach, pokazując, że oni nam pomogli, nie? Najpierw nam zaszkodzili, później oni już wiedzą, jak nam później, jakie lekarstwo nam podać, więc później nas ratują i mówią, że oni są wyzwolicielami i oni nas chcą zbawić i są dobrzy dla nas. No i to było na tyle, moi drodzy. Napiszcie. Ja bardzo was proszę, apeluję, żebyście się niczego nie bali, bo jeśli coś się ma wydarzyć, to się wydarzy. I lepiej przeżyć ileś tam jeszcze dni w szczęściu, w radości i nie w obawach, bo też człowiek, który jest silny, który jest mocny psychicznie, który się nie boi, który jest taki twardy, dzielny, to on sobie czasem poradzi w różnych sytuacjach. Nawet w tych samych sytuacjach postawić człowieka odważnego, wystarczy, że się nie boi, człowieka wystraszonego, ten wystraszony to on zrobi kupę. On zrobi kupę po 5 minutach. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was bardzo serdecznie, do usłyszenia, cześć, pa, pa.